Cześć, to ja, Michał Klosowicz i przychodzę do Ciebie dzisiaj z pierwszym odcinkiem podcastu Zostań Guru MLM. Dzisiaj będę mówić o tym, czego tak naprawdę chcesz. Jakie jest Twoje dlaczego? I oczywiście jest to jeden z najgorętszych i najpopularniejszych tematów, o którym mogłeś już słyszeć setki tysięcy razy. Twój lider albo osoba, która zaprosiła Cię do tego biznesu, prawdopodobnie zadała Ci już to słynne pytanie, które brzmi: jakie jest Twoje dlaczego? I jeśli myślisz, że wiesz już wszystko na temat dlaczego i zadawania tego pytania jego roli, to proszę Cię, zostań jeszcze ze mną przez chwilę, bo mogę mieć coś, co przeniesie Twój biznes na zupełnie nowy poziom i pomoże utrzymać Ci nowych dystrybutorów w biznesie z Tobą dłużej, czyli pomoże utrzymać Ci Twoją retencję. I jestem zwolennikiem teorii, że to emocje kreują decyzje, a Twój sukces w biznesie zależy od dwóch czynników. Od tego, jak duża jest Twoja wizja i od tego, czy wierzysz w to, że potrafisz osiągnąć to, co sobie założyłeś. Ale abyśmy mogli rozmawiać o jakiejkolwiek wizji, na początku jest Twoje dlaczego, czyli emocja, która powoduje, że zdecydowałeś się na dołączenie do marketingu sieciowego właśnie. Wielokrotnie pytam na moich szkoleniach i spotkaniach osoby, które są jego uczestnikami, jakie jest Twoje dlaczego? Dlaczego dołączyłeś do tego biznesu? I co słyszę? Chcę mieć więcej kasy, chcę mieć dodatkowe 500, 1000, 2000, kasa, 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 ewentualnie mam już dosyć swojej pracy, mam dosyć swojego szefa, chcę więcej podróżować, chcę mieć więcej wolności. Wszystko pięknie. Tylko nie masz do tego dlaczego żadnego emocjonalnego przywiązania. Nie masz żadnej emocjonalnej kotwicy. I zanim przejdę dalej, mam dla Ciebie jedną prośbę. Proszę, jeśli czujesz wartość w tym odcinku, otaguj mnie na story na swoim Instagramie, czy to ze screenem z ekranu, jak właśnie słuchasz tego odcinka podcastu, opatrując to jakimś komentarzem na górze, otaguj mnie, ja z przyjemnością wybiorę wasze stories i opublikuję je u siebie na Instagramie. Dzięki temu pomogę Ci zwiększyć Twoje zasięgi, pokazując, że jesteś zaangażowanym, otwartym na rozwój networkerem, który chce uczyć siebie i swój zespół w osiąganiu sukcesu. Dlatego raz jeszcze zachęcam Cię do zrobienia teraz screena, wrzucenia tego na swoje story, otagowanie mnie @Michal_Klosowicz, wyskoczy Ci mój profil i opatrz to jakimś komentarzem, czego dzisiaj się dowiedziałeś, co było Twoim największym zaskoczeniem, a ja zmierzam dalej do tematu dlaczego. Zaproszę Cię teraz do jednego bardzo prostego ćwiczenia. Wyobraź sobie, że znajdujesz się na opuszczonej plaży na rajskiej wyspie i po chwili rozglądania się dostrzegasz błysk w piasku. Podchodzisz bliżej i widzisz, że jest to kamień. Kryształ, który pocierasz. W odbiciu tego kryształu widzisz mnie.
I oto ja mówię Ci, że mogę spełnić Twoje jedno życzenie. Co ma Twój biznes zrobić dla Ciebie w marketingu sieciowym? Co chcesz od swojego biznesu w marketingu sieciowym, a ja sprawię, że będzie to rzeczywistością. Zapisz sobie to pytanie, zastanów się, jeśli teraz jedziesz autem, możesz spauzować, cofnąć. Co chcesz, żeby ten biznes zrobił dla ciebie? I oczywiście mogą pojawić się różne odpowiedzi w waszych głowach. Chcę być numerem 1 w swojej firmie, chcę być top 10 najlepiej zarabiających networkerów w Polsce, w Europie, chcę mieć więcej kasy, chcę zarabiać milion po roku, chcę zarabiać 2 miliony euro, chcę zarabiać 100 tysięcy miesięcznie, chcę zarabiać 10 tysięcy miesięcznie. Wszystko to jest super. Tylko mam jedno ale. I tym ale jest pytanie, dlaczego chcesz być najlepszym networkerem w swojej firmie? Dlaczego chcesz zarabiać 100 tysięcy? Dlaczego chcesz zarabiać milion euro rocznie? Dlaczego chcesz być legendą w marketingu sieciowym? Dlaczego? Większość osób z moich obserwacji, i sam popełniłem ten błąd, po pierwszym pytaniu, dlaczego ktoś chce robić marketing sieciowy, przyjmowaliśmy pierwszą odpowiedź i szliśmy z nią dalej. Bo wystarczy, mam dlaczego znalezione. A dlaczego padło to, a nie inne stwierdzenie? Dlaczego ktoś chce się uwolnić od swojego szefa? Dlaczego ktoś chce zarabiać milion? Dlaczego ktoś chce zarabiać 10 tysięcy? Dlaczego? W poszukiwaniu odpowiedzi na to pytanie, prawdziwej, emocjonalnie zakotwiczonej odpowiedzi na to pytanie, musimy być trochę jak 5-6-latek, który pyta o wszystko wszędzie. A dlaczego tak? A jeżeli tak, to dlaczego tak? A jeżeli samochód jeździ, to dlaczego jeździ? Jeździ dlatego, że ma nas dowozić do szkoły. A dlaczego ma nas dowozić do szkoły? Żebyś się czegoś nauczył. A dlaczego mam się czegoś nauczyć? Żebyś miał dobrą pracę. A dlaczego mam mieć dobrą pracę? Żebyś miał pieniądze. A dlaczego masz mieć pieniądze? Rozumiecie, o co chodzi? Dziecko zawsze pyta ciągle, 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 aż znajdzie jakąś satysfakcjonującą odpowiedź, albo znajdzie sedno, albo się znudzi. I tak samo jest z poszukiwaniem dlaczego u twojego nowego dystrybutora czy u ciebie. I dam ci teraz przykład osoby, która mówi ci, ok, ja chcę zrezygnować z pracy. I najczęściej mówimy, ok, świetny cel, żeby zacząć biznes w networku. Ale jeśli zapytasz, dlaczego chcesz zrezygnować z pracy? Bo chcę mieć więcej czasu dla rodziny i dla dzieci. Dlaczego chcesz mieć więcej czasu dla rodziny i dla dzieci? Dlatego, abyśmy mogli spędzać więcej czasu ze sobą i abyśmy mogli podróżować. Dlaczego chcesz więcej spędzać czasu z rodziną i dlaczego chcesz podróżować? Dlatego, że jestem głodny odkrywania świata i rodzina jest dla mnie ważna. To dlaczego rodzina jest dla ciebie ważna i odkrywanie świata jest dla ciebie tak ważne? Bo chcę spędzać czas z tymi, których kocham, w sposób, w który kocham. Czy zaobserwowałeś, co wydarzyło się teraz w tej pętli zadawania sekwencyjnego pytania dlaczego mojemu wyimaginowanemu dystrybutorowi? Na końcu pojawił się cel i powód, który jest zakotwiczony emocjonalnie.
I moja podpowiedź, im dłużej osoba będzie się zastanawiała po każdym dlaczego nad odpowiedzią na twoje pytanie, znaczy, że jesteś bliżej emocjonalnej kotwicy. A emocjonalna kotwica jest ci potrzebna dlatego, że emocje tworzą decyzje, a decyzje przywiązują do biznesu, a biznes wyzwala wizję, którą zaczynasz wierzyć, że możesz osiągnąć. Wykorzystanie tej prostej techniki wielokrotnego zadawania pytania dlaczego spowoduje, że osoba, która chce dołączyć do twojego biznesu, poczuje emocjonalną więź z tym biznesem, przez co będzie chciała z tobą statystycznie zostać dłużej, dlatego że przywiąże emocje do tego sposobu zarabiania i budowania swojej stabilnej przyszłości dla rodziny i najbliższych. Więc już teraz rozumiesz, dlaczego to zadanie pytania dlaczego jest tak istotne. I jeżeli ktoś cię spławia, że chciałby zarabiać stówkę tygodniowo, stówkę miesięcznie więcej, to umówmy się, nie jest to kwota, która zatrzyma cię w tym biznesie. Bo prawdopodobnie 99,9% osób w twoim biznesie zarabia dużo większe pieniądze na etacie. Więc dlaczego miałbym się uczyć i wychodzić ze swojej strefy komfortu dla stówki tygodniowo? To jest żaden cel i żadne dlaczego. I absolutnie nie możesz dać się spławić kwotowym celom. Chciałbym zarabiać 1500, 2000, super, ale dlaczego? Bo będę mógł sobie kupić nowy samochód. Ale dlaczego chcesz kupić nowy samochód? Bo mam stary. Dlaczego posiadanie nowego samochodu jest dla ciebie ważne? I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Musisz znaleźć emocje, a nie dać się pozornemu, płaskiemu celowi, który nie jest emocjonalnie powiązany z osobą, która dołącza do twojego biznesu. Wracając do mojego prospekta, dobrze sformułowane dlaczego powinno brzmieć następująco. Moim celem w tym biznesie jest zarabianie 100 tysięcy miesięcznie czy rocznie, tak aby móc spędzać czas z moimi najbliższymi, dlatego że kocham być z nimi. Uwielbiamy podróżować, dlatego też te pieniądze przeznaczymy na spędzanie wspólnego czasu, podróżując i odkrywając świat. Zachęcam Cię teraz do ostatniego ćwiczenia w ramach tego odcinka dotyczącego dlaczego. Weź kartkę, weź długopis, jeśli używasz papierowego kalendarza, co ja osobiście kocham, to spójrz na pierwszą stronę. Jeśli nie jest jeszcze zapisana Twoimi afirmacjami czy planami na nowy rok, to jest to idealne miejsce, żeby wpisać Twoje dlaczego i Twój cel. Dokładnie tak szczegółowy, powiązany emocjonalnie. Jeśli jesteś osobą, która jest absolutnie digital, niepapierowa i kocha robić wszystko na smartfonie i tablecie, Zachęcam Cię do tego, żeby otworzyć story, na przykład na Instagramie, wybrać czarne tło i przy użyciu funkcji czcionki zapisać swoje marzenie i cel, a następnie zrobić z tego screena i zapisać to jako tapetę na swoim telefonie. Tak, abyś codziennie, otwierając swój telefon, widział swój cel i swoje po co, dla którego robisz ten biznes, aby nieświadomie spoglądać na ten cel i utrwalać go sobie, bo to jedna z najważniejszych technik i elementów, która pomoże Ci wytrwać w budowaniu swojego biznesu każdego dnia. Wierzę, że ten odcinek był dla Ciebie pełen wartości. Zachęcam Cię do podzielenia się tym odcinkiem podcastu ze swoim zespołem, udostępnieniem na swoim story, z komentarzem, co było Twoim największą wartością i proszę otaguj mnie @Michal_Klosowicz. Z przyjemnością udostępnię Wasze wybrane stories. Dziękuję za słuchanie, dziękuję za bycie ze mną i do zobaczenia za tydzień w kolejnym odcinku podcastu Zostań Guru MLM z Michałem Kłosowiczem. Dzięki, cześć!